Cześć, tu Rosa. Witajcie w kąciku Retro Gracza. Słuchajcie, dzisiaj znowu Malinka, znowu Raspberry Pi i emulacja naszej Atarynki 800 XL, jak również innych komputerów dzięki systemowi Sedai Linux, który umożliwi nam emulację retro komputerów. Dla osób zainteresowanych tym tematem zaraz Wam pokażę, skąd pobrać ten fantastyczny image. Zaczynamy. Przechodzimy do Google, wpisujemy SEDAI Emu i jak widzicie na trzecim adresie mamy Sedai Linux. Klikamy tam, przechodzimy do zakładki Get SEDAI, klikamy, scrollujemy stronkę w dół, aby pobrać nasz image. Informacja tu u góry, że image działa na Raspberry 4, 3+ oraz trójeczce i potrzeba nam minimum 8 GB karty SD. Plik należy pobrać, rozpakować, a następnie użyć programu, dzięki któremu nagramy nasz image na kartę SD. Ja używam Raspberry Pi Imager, który jest bardzo dobrym programem do nagrywania takich softów. Klikamy na wybór OS, ściągamy do dołu własny image, klikamy tam, wybieramy image, który chcemy nagrać na kartę, klikamy Open, wybieramy naszą kartę, ja używam karty 64 GB, zatwierdzamy i klikamy zapisz. Program przypomina nam informacją, że wszystkie dane na karcie zostaną wykasowane, klikamy tak i program, czyli image, nagrywa się automatycznie na naszą kartę. Po całym procesie nagrywania otrzymujemy informację, że karta została nagrana, zamykamy okienko i wprowadzamy kartę do naszego Raspberry Pi. I to właśnie teraz zrobimy. Kartę już wpiąłem. Przypominam, aby podpiąć pod Raspberry Pi jeszcze nasz pendrive z wszystkimi programami, które chcemy używać w naszym ATARI. Podpiąć również klawiaturę, a jeżeli używacie Pi 400, ten problem już macie z głowy, a my odpalamy Raspberry Pi. Przypominam, że teraz przejdziemy przez proces konfiguracji naszej karty. Czas wgrywania jest dość krótki. Proszę bardzo, już mamy obraz. Wybieramy naszą klawiaturę, którą mamy podłączoną. Mamy tu oczywiście wybór klawiatury w języku polskim. Ja mam podłączone wersję niemiecką, tak więc wybieram nazwę German. Wy natomiast musicie wybrać taką klawiaturę, którą macie podpiętą pod Raspberry Pi. Konfiguracja się rozpoczęła. To potrwać może parę dziesiąt sekund, w moim przypadku troszeczkę dłużej, ponieważ mam 64-gigabajtową kartę pamięci. Konfiguracja systemu została zakończona. Teraz nastąpi restart systemu, a po nim zobaczycie pierwszy raz menu, które pokaże nam możliwości tej wspaniałej emulacji.
No i mamy to. Jak zauważyliście, oprócz naszej Atarynki mamy tutaj emulację Amigi w dwóch wersjach, w Amiberry oraz UAE for ARM. Następnie oczywiście ATARI 800. Dodatkowo mamy tutaj emulację jakiegoś systemu, o którym w sumie nie za dużo wiem. Coś tutaj mam informację od Apple'a, ale jeżeli coś na ten temat wiecie, dajcie znać. Następnie mamy DOSBox, Fuse, czyli ZX Spectrum, Hatari ST, czyli po prostu nasza Atarynka ST. Dodatkowo mamy tutaj Apple, emulacja Apple'a dwójki wersji E, OpenMSX, czyli konsola MSX, Vice, czyli C64, 128, jak również inne Commodorki i oczywiście Amstrad CPC 464. Ale my mieliśmy się zająć Atarynką 800, więc klikam na ATARI 800 i zobaczymy, co się stanie. Nasz Raspberry Pi właśnie w tej chwili zamienił się w ATARI 800 XL. Ta animacja bardzo przypomina nam animację z Amigi 600 lub 1200, ale my, nie przedłużając, klikamy przyciskiem F1, aby otworzyć menu systemowe. Jak sami widzicie, menu jest bardzo rozbudowane. U samej góry mamy Run Atari Program, klikamy tam, aby odpalić bezpośrednio nasze gry. Musimy wybrać tylko, pod który port USB mamy podpięty pendrive. U mnie to jest USB 2 lub 1. Jednak było to 2. Wybór gier jest automatyczny, czyli wybieramy, co chcemy, klikamy Enter i gra się wgra. Następnie mamy Disk Manager, tutaj mamy możliwość podpięcia więcej stacji dyskietek, gdy mamy programy wielodyskietkowe. Następnym jest cartridge, czyli tutaj możliwość odpalenia programów, które były przystosowane dla cartridge'y. Kolejne menu mamy Tape Manager, czyli odpalenie programów z końcówką CAS, czyli kasetowych, ale tutaj gry wgrywają się naprawdę błyskawicznie. Nie musimy czekać 15-20 minut na wgranie jakiejkolwiek gry. System Settings to jest ważna sprawa. U góry możemy wybrać, jaki system chcemy emulować. W tej chwili jest ATARi XL. Gdy klikniemy na to Enterem, mamy do wyboru inne systemy, na przykład 1200, czyli amerykańską wersję Atarynki. My wybierzemy 130 i klikniemy Enter, aby zatwierdzić. Jak sami widzicie, OS wersja jest przystosowana do Altirra OS. Ja tak zostawię, oczywiście możecie to zmienić na oryginalny sofcik Atarynki. Tak również jest tutaj wersja Basica, która jest przystosowana do Altirra Basic.
Przejdźmy do kolejnego menu, czyli ustawienia dźwięku. Tutaj możemy również troszeczkę się pobawić. Mamy możliwości ulepszenia naszego dźwięku w naszej Atarynce, zmieniając powiedzmy frekwencję z 44 na 48 tysięcy herców. Jak kto woli, zostawiam to dla Was. Możecie zmieniać sobie do woli, jak tylko chcecie. Co mamy następnie? Możemy tutaj oczywiście nagrywać też muzykę z gier. Pliki będą nagrywane w wersji WAV. Tak więc dla koneserów, którzy chcą mieć muzykę na Atarynce, proszę bardzo. W Display Settings mamy oczywiście możliwość wyboru rozdzielczości na naszej Atarynce. Ja pozostawię to w wersji oryginalnej, nie chcę nic zmieniać, lubię wygląd, który jest wyświetlany ze starej, poczciwej Atarynki. Ale dla Was, jak już wspomniałem, możecie się bawić do woli. Przecież możemy wrócić do ustawień pierwotnych, jeżeli coś pójdzie nie tak. Co mamy następnie? No oczywiście nasze joysticki. Ja podłączyłem dwie wersje kontrolerów na USB. Jeden z nich to jest na przykład kontroler od Xboxa One. Działa bez problemu, bez konfiguracji. Zostało wszystko rozpoznane. W ustawieniach emulacji możemy wybrać, czy nasz Basic przy starcie zostanie wyświetlony, czy też nie. Na przykład pokażę Wam, ja ustawię teraz, żeby nie został wyłączony. Musimy zejść na dół, zapisać ustawienia, które zmieniliśmy i odpalimy nasz Raspberry Pi z Atarynką na nowo. Zaraz zobaczycie, jak to będzie teraz to wyglądało i czy nam się udało. Odpalamy jeszcze raz ATARI 800 i powinniśmy zobaczyć Basic, który jak zawsze był w oryginalnej Atarynce. Tutaj mamy oczywiście Basic z Altira 1.55. A ja Was się z Wami witam. Witajcie w kąciku Retro Gracza. Przechodzimy znowu do menu. Wracamy do ustawień emulatora. I dla tych wszystkich, którzy chcą używać oryginalnego Basica, również systemu operacyjnego z Atarynki, przechodzimy do zakładki System ROM Settings i tam musimy wrzucić wszystkie pliki, które są potrzebne do wystartowania z oryginalnej Atarynki. Ja niestety miałem problemy z oryginalnym Basiciem, raz się ładował, raz nie, dlatego pozostawiłem wersję, która była od razu podpięta pod ten emulator, ale dla wszystkich innych może macie inną, lepszą wersję i będzie wszystko działać. Pamiętajcie, że za każdym razem, gdy wrzucimy te wszystkie pliki, musimy zapisać stan zmian. Przechodząc do zakładki Save Configuration File, klikamy wtedy znowu Enter, wszystkie nasze zmiany zostaną zapisane, a my po restarcie powinniśmy cieszyć oryginalnym softem z Atarynki. Następnie mamy Save i Load State, Save Screenshot, jak również kolejna wersja zgrywania jakichś screenshotów. Nie znam się na tym, nie wypróbowałem tego jeszcze. Mamy również powrót przyciskiem Escape do powrotu do emulacji.
Reset, czyli ciepły reset, jak również zimny reset, każdy z nas zna. Enter monitor, tutaj próbowałem, raz miałem obraz, raz nie, nie wiem dokładnie, o co tu chodzi. Informacje o emulacji, czyli mamy emulację ATARI 800 w wersji 4.2.0. I na samym dole pod F9 mamy wyjście z emulatora. My przechodzimy teraz do jakiejś gry, aby zobaczyć, czy gry również się wgrywają. Klikamy na Run ATARI, wybieramy nasz port, gdzie jest podpięty pendrive i może odpalimy na początku klasykę ATARI, czyli Zybex. Tu mamy ten katalog, wybierzmy może jakiś plik ATR i odpalmy tą grę. Jeżeli się uda. Jednak się udało, wklikujemy tylko na A, wybieramy grę i mamy, jak sami widzicie, natychmiast wgrany Zybex. Jest to naprawdę świetna klasyka, świetna strzelanka na ATARI, jak również na wersję w C64. Spróbujmy może chwileczkę zagrać. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Nie będę obgrywał tego zbyt długo, bo chcę jeszcze pokazać Wam inne gry i inne jeszcze ustawienia. Od razu rozpocząłem i zginąłem. No słuchajcie, dawno w tą grę nie grałem, jakieś 2 dni temu, <laughs> ostatni raz. Ale tak żartem, gra jest naprawdę fenomenalna, wyszła na ZX Spectrum, C64, tak więc jeżeli macie któryś z tych komputerów, a dzięki tej emulacji jest to możliwe, aby odpalić zarówno C64, ZX Spectrum, jak również inne emulacje, nic nie stoi na przeszkodzie, aby zapoznać się z tym tytułem. Jeszcze chwileczkę i przejdziemy do następnej gry. Na razie idzie dobrze. Pytanie, jak długo? Mamy tutaj różną broń. Grałem ostatnio w wersję Zybexa, w której nie miałem na dole tej całej grafiki. I powiem wam, wtedy uważałem, że pierwszy level jest naprawdę banalny. Ten już jest troszeczkę trudniejszy. Ale to już jest film na inny czas. Ja teraz zrestartuję pamięć. Nie wiem, czy to coś da, ale dla wszelkiego zwyczaju kliknę raz Cold Start, aby wejść znowu do menu w F1 i wejdziemy znowu w ustawienia. Na początku wyjdźmy do menu, wejdźmy w ustawienia emulacji i zwiększymy naszą pamięć z... Przepraszam, to była mała pomyłka. Oczywiście musimy wejść w System Settings i tam zwiększymy naszą pamięć ze 128 KB, zaszalejmy i może ustawimy na 576 KB, aby nowe produkcje również mogły odpalić się na naszej Atarynce. Oczywiście zgrywamy ustawienia, aby pozostawić 576 na dłuższy okres czasu. Przechodzimy znowu do gry. No i jaką grę można odpalić, która potrzebuje troszeczkę więcej pamięci? Oczywiście ostatni hit, czyli Albert. Sprawdźmy, czy ta gra również odpali się nam z tą powiększoną ilością pamięci.
Jak sami widzicie, gra się wgrała. Jak teraz wcisnę Fire, mam nadzieję, że nie otrzymam informacji, że mam za mało pamięci. Tego nie ma, czyli mamy Atarynkę z możliwością używania gier, które potrzebują więcej pamięci RAM. Zacznijmy może pierwszy level, zobaczymy, jak ta grafika jest przepiękna, zobaczymy, jak mi pójdzie. Gra jest dość ciężka, wygląda bardzo prosto, ale uwierzcie mi, tutaj trzeba się przystosować do tego, w jaki sposób nasz Albercik skacze, ponieważ musimy za każdym razem zrobić mały rozbieg, aby przeskoczyć z platformy na platformę. O tym właśnie mowa. Za mały rozbieg i nie doleciałem do kolejnej platformy. Gra jest w sumie, jeżeli chodzi o reguły, bardzo prosta. Musimy pozbierać wszystkie świecące kropki, które mamy na naszym levelu. Po zebraniu wszystkich przechodzimy do levelu numer 2 i kolejnych. Czyli gra działa. Teraz pozostało nic innego jak wyjść z powrotem z gry i sprawdzimy jeszcze jedną rzecz, która mnie bardzo ciekawi. A jest to odpalenie kartridży na naszej Atarynce. Wchodzimy w Cartridge Management, przechodzimy do zakładki Cartridge, klikamy tam, wybieramy jakąś grę lub program, który był wcześniej nagrany na kartridżu, na przykład River Raid. Wiem, że ta wersja miała swoją wersję na kartridżu. Gdzie ona jest? River Raid. Ktoś coś widzi? Tu. Wybieramy plik car albo car, jak tam chcecie. Wciskamy F5, czyli reset i gra od razu bezpośrednio startuje z kartridża. Czyli wszystko, co do tej pory chcieliśmy mieć na naszej Atarynce, mamy dzięki tej emulacji na Raspberry Pi. Jak sami widzicie, gra działa, możemy sterować, strzelać, czyli normalny klasyk na naszą Atarynkę. Każdy na pewno z Was zna tą grę, zagrywał się w nią lub zagrywa się do tej pory, tak jak ja, bo przypominają mi dobre czasy, kiedy nie było problemów, a czas spędzało się tylko i wyłącznie na graniu. I obowiązkach domowych oczywiście. Nie zapominajmy również o tym. Trochę przyspieszmy, może nie będę strzelał, no. Jednak musiałem. Może dolecę do levelu trzeciego, albo i nie. Okej, gra działa. Nie zapominajcie po każdym zakończeniu gry wejść znowu w ustawienia w kartridżu, wyjąć grę, klikając backspace, aby gra nie wgrywała się nam za każdym razem, gdy wystartujemy naszą Atarynkę. Pozostała jeszcze jedna rzecz, która w tej całej emulacji, nie tylko Atarynki, chciałbym wypróbować. Na razie wyjdę z tego emulatora i chciałem odpalić emulator C64, zobaczyć, czy ten emulator również działa. Sprawdźmy to.
Jeszcze taka mała informacja, jeżeli chcemy korzystać tylko i wyłącznie z jednego emulatorka, możemy pod przyciskiem F2 ustawić tak, aby tylko i wyłącznie nasz wybrany emulator startował od razu z Raspberry Pi. Przejdźmy teraz do C64 i zobaczymy, czy Commodorek również tutaj da się emulować. Da się! Więc witajcie ponownie, tym razem w C64. Słuchajcie, tutaj jest inna metoda, zamiast F1, jak tak było w Atarynce, tu musimy wcisnąć F12, aby przejść do menu. No i aby nie przedłużać tego filmu, bo sami możecie resztę już sami wypróbować, odpalmy jeszcze może na koniec jakieś demko, które pokaże nam, jak wgrywać programy wielodyskowe. Przejdźmy może do naszego pendrive'a, wybierzmy sobie jakieś demko. Ja proponuję odpalenie demka Matematyka, z którym zawsze miałem problemy na oryginalnym sprzęcie. Demko pod Pi 1541 zawsze mi się zawieszało. Sprawdzimy w takim razie, jak tu ma miejsce na tym emulatorku. Tu jest matematyka, wybór dysku numer 1 jest tu. Wciskamy Enter. Program się ładuje. Ten czas oczywiście wgrywania jest troszeczkę dłuższy, bo teraz emulujemy bezpośrednio oryginalne, standardowe stacje dyskietek, bez dopałki. Tak więc czas będzie troszeczkę dłuższy. Zobaczymy, czy się wgra. Proszę o zmianę dysku. Wciskamy znowu F12, przechodzimy do Drive, pod ósemeczkę i zmieniamy na dysk numer 2. I sprawdźmy, czy wystartuje z dysku numer 2. Działa, czyli słuchajcie, jak sami widzicie, mamy więcej emulacji, C64, ATARI. Każdy z Was może wybrać system, który by chciał poznać, pograć sobie na tych grach dzięki naszemu Raspberry Pi. I to wszystko, moi drodzy. Tym krótkim filmem, prawie 17-minutowym, albo już prawie 18-minutowym, chciałbym Wam serdecznie podziękować za wytrwałość. Jeżeli Wam się ten film spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a ja się z Wami żegnam. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.